Witajcie. Otwórzcie Biblię w szóstym rozdziale Ewangelii Jana. Przeczytam wersety od piętnastego do dwudziestego pierwszego. Ewangelia Jana sześć, piętnaście do dwudziestego pierwszego. Jezus zaś, poznawszy, że zamyślają podejść, porwać go i obwołać królem, uszedł znowu na górę sam jeden. A gdy nastał wieczór, uczniowie jego zeszli nad morze i wsiedli w łódź i popłynęli na drugi brzeg morza do Kafarnaum. Ciemność już zapadła, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Morze zaś burzyło się pod wpływem silnego wiatru. Gdy więc przepłynęli około dwudziestu pięciu do trzydziestu stadiów, ujrzeli Jezusa chodzącego po morzu i zbliżającego się do łodzi, i strach ich ogarnął. A on odezwał się do nich: Ja jestem, nie bójcie się. Chętnie więc zabrali go do łodzi, a łódź od razu przybiła do brzegu, do którego płynęli. Boże Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa przychodzę do Ciebie z wiarą w sercu. Modlę się, żebyś pobłogosławił to rozważanie Bożego Słowa. Modlę się o to, żeby Twoje Słowo dotykało serc moich widzów, moich słuchaczy. Modlę się o to, żeby ono zapadało w nasze serca głęboko i wydawało plon. Boże, modlę się o to, żebyś mówił do nas, żebyśmy słyszeli w tym Słowie głos żywego Słowa Jezusa Chrystusa, głos naszego pasterza, naszego Pana, naszego Mistrza, naszego Zbawiciela. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Znana historia. Pan Jezus chodzi po morzu. Zanim jednak chodzi po morzu, ma miejsce pewna sytuacja. Otóż ludzie, którzy ujrzeli cud rozmnożenia pokarmu, wpadli na pomysł, że obwołają Jezusa królem. Był bardzo dobrym kandydatem. Był w stanie zapewnić pokarm na pustyni. Więc patrząc po ludzku, dobrze mieć takiego króla, który zapewnia zaopatrzenie, robi coś z niczego, zapewnia rozrywkę, no bo jednak taki cud to jest rozrywka w pewien sposób, na to patrząc. Jest to coś ekscytującego, coś spektakularnego. Dobrze mieć takiego króla, myślą ludzie. Próbują obwołać Jezusa królem. Ale Jezus nie chce być ich królem.
Dla wielu ludzi taki moment, ten moment, który jest opisany w wersecie piętnastym, to jest jakiś szczyt marzeń. Wielu z nas myśli o czymś takim jak życiowy sukces. W tamtych czasach bycie królem na pewno dla wielu ludzi kojarzyło się z życiowym sukcesem. Bycie liderem politycznym w Izraelu to był szczyt sukcesu. Nikt nie myślał o sukcesie w kategoriach wiszenia na krzyżu z przebitymi rękami, nogami, bycia otoczonym przez wrogów, którzy naśmiewają się z danej osoby. Nikt tak nie wyobrażał sobie sukcesu. Sukces raczej kojarzył się z byciem królem. Ale Jezus wzgardził tym ziemskim rozumieniem sukcesu, tą ziemską definicją sukcesu, ziemskim wyobrażeniem o sukcesie. Nie chciał zostać ludzkim królem. Właściwie nie chciał, żeby ludziom wydawało się, że czynią go królem, ponieważ on królem w swej istocie był. Jezus był królem, był Bogiem, codziennie rozmawiał z Bogiem, swoim Ojcem. On nie potrzebował jakichś dodatkowych bodźców, które utwierdzałyby go w poczuciu własnej wartości. Czas spędzany z Ojcem wystarczył mu do tego, żeby czuć się całkowicie spełnionym człowiekiem. Żeby czuć się kimś, kto osiągnął życiowy sukces. Oczywiście to nie jest tak, że Jezus kierował się w stronę krzyża, myśląc o tym, że tak, że na tym się skończy cała historia. Nikt, włączając w to Jezusa i włączając w to Boga, nie uważa męczeńskiej śmierci, po której już dalej nic nie ma, za jakiś wielki sukces. Nie chodziło o śmierć dla śmierci, ale chodziło o owoc, który z tej śmierci wyniknie. Jak czytamy w liście do Hebrajczyków w dwunastym rozdziale, Jezus dla mającej nastać potem radości, dla oczekującej go radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł po prawicy tronu Bożego. Boże Słowo zachęca nas do tego, żebyśmy patrzyli na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary.
Żebyśmy naśladowali Go. Jezus wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, ponieważ skierował oczy na to, co będzie potem. Jezus, wisząc na krzyżu, patrzył wiarą na ciebie i na mnie, na nas jako Bożą rodzinę. I wiedział, że z tej męczeńskiej śmierci, z tego momentu cierpienia, chaosu, zamieszania, z tego momentu przemocy wyniknie wspaniały owoc w postaci powstania Bożej rodziny, powstania Bożego Kościoła, który rozrośnie się i ogarnie całą ziemię. Jezus na to patrzył. Patrzył też na to, że zasiądzie po prawicy Ojca, że będzie pierworodnym spośród wielu braci. Jezus oczekiwał owocu swojej śmierci. Dlatego wzgardził namiastką, nie chciał być ziemskim królem, nie chciał, żeby ludziom wydawało się, że czynią go królem. Nie chciał być ludzkim pomazańcem, ale podążał za tym, co objawił mu Bóg. Podążał za tym, jak prowadził go Ojciec. I gdy Ojciec objawił mu, że droga do chwały wiedzie przez krzyż i droga do ustanowienia na ziemi prawdziwego królestwa opartego o prawo, o sprawiedliwość, o miłość, wiedzie przez męczeńską śmierć na krzyżu, Jezus, znając swego Ojca, zna-, znając Jego naturę, wiedząc, że Ojciec jest prawdomówny, wiedząc, że Ojciec jest doskonale dobry i doskonale mądry, poddał się woli swojego Ojca i przeszedł przez krzyż, po to, żeby osiągnąć swój cel. Parę dni temu, właściwie to nie parę dni temu, tylko wczoraj, miałem taki czas z Bogiem, gdzie stanąłem na moich nogach w pewnym ustronnym miejscu. Stanąłem przed moim Ojcem i zacząłem się zastanawiać. Nie modliłem się, tylko się tak zastanawiałem. Co osiągnąłem w życiu? Podobno mężczyźni po czterdziestce tak mają, że się zastanawiają nad tym, co udało im się w życiu osiągnąć. Więc w moim przypadku tak właśnie było. Zacząłem się zastanawiać nad tym, co udało mi się osiągnąć. I doszedłem do wniosku, że miejsce, w którym jestem w życiu, jest wypadkową jakichś moich wyborów. Dobrych, złych, mądrych, głupich. Podejmowałem w życiu jakieś decyzje, które doprowadziły mnie do pewnej sytuacji życiowej. Niektóre z tych decyzji były mądre, niektóre nie. Czasem otwierały się drzwi i przechodziłem przez te otwarte drzwi. Czasem otwierały się drzwi, a ja nie przechodziłem. Decydowałem się, że jednak nie skorzystam z otwartej, z otwartej drogi, z jakichś możliwości, które się przede mną otwierały. Czasem było inaczej. Próbowałem na siłę sforsować jakieś drzwi, które były zamknięte, ponieważ Bóg mi ich nie otwierał. Czasem Bóg otwierał mi jakieś drzwi, ale ludzie nie chcieli, żebym przez te drzwi przeszedł i finalnie nie przechodziłem przez te drzwi. Tak czy inaczej doszedłem do jakiegoś miejsca w życiu i zacząłem się zastanawiać, co to za miejsce, czy ono jest dobre, czy ono jest złe, czy, czy ono jest właściwe, czy jest niewłaściwe. I w pewnym momencie poczułem, jak Duch Święty przerywa mi te moje, te moje rozważania i udziela mi światła, udziela mi objawienia. I Duch Święty przemówił do mnie. To nie było słowo, ale to było takie słowo mające postać spływającego na mnie światła i zrozumienia. Zrozumiałem, że jestem w najlepszym możliwym miejscu. To znaczy, że stoję na moich dwóch nogach przed obliczem Boga Wszechmogącego, mając wiarę w sercu. Nie ma pomiędzy mną a Bogiem żadnej bariery, ponieważ ona została usunięta przez Jezusa Chrystusa. Zasłona oddzielająca mnie, człowieka, od świętego świętych, od najświętszego miejsca, w którym przebywa Bóg, została rozdarta, kiedy Jezus umarł na krzyżu. I mam najlepsze możliwe miejsce, które jest miejscem przystępu, bezpośredniego przystępu do Boga. Stanie w tym miejscu oznacza życiowy sukces. Przypomniała mi się ta historia o uczniach, którzy zmagali się z silnym wiatrem. Wyruszyli w morze, byli przekonani, że uda im się dotrzeć na drugi brzeg do Kafarnaum, ale nic z tego nie wyszło. Przeciwny wiatr uniemożliwił im osiągnięcie celu. I nagle ujrzeli jakąś zjawę. Wydawało im się, że to była zjawa. To nie była zjawa, to był ich Pan idący do nich po morzu, który odezwał się do nich: ja jestem, nie bójcie się.
Gdy wzięli go do łodzi, nastąpił cud. Łódź od razu przybiła do brzegu, do którego płynęli. Cała rzecz działa się gdzieś na środku morza. A gdy wzięli Jezusa do łodzi, nagle okazało się, że są przy brzegu. Jezus przeniósł ich w pobliże brzegu. Wczoraj poczułem się jak człowiek, który może nie zmaga się z burzą, ale jak człowiek, który przez długi okres czasu zmagał się z burzą, dopłynął gdzieś do jakiegoś środka jeziora. Ta burza ustała, ale nie nadszedł świt. Poczułem, że nie jestem pewien, czy mam siły na to, żeby gdzieś dalej płynąć. Ale Bóg przyszedł do mnie w tej sytuacji. Powiedział: jesteś w najlepszym miejscu, ponieważ masz ze mną społeczność. Pomyślmy o naszym wzorcu życiowego sukcesu. Każdy z nas ma jakieś wyobrażenie o tym, czym jest życiowy sukces. Dla jednych jest to bycie odnoszącym sukces biznesmenem, który ma jakąś prosperującą firmę, dobrze ułożoną, która działa jak dobrze naoliwiony mechanizm. To jest jedno wyobrażenie o życiowym sukcesie. Ktoś inny być może wyobraża sobie sukces jako przemawianie do tłumów. Stanie na podium i głoszenie jakiegoś przesłania do tłumu ludzi. Albo granie koncertu dla tłumów. Dla jeszcze kogoś innego sukces to udane życie rodzinne. Żona, mąż, dzieci albo wnuki. Takie szczęśliwe rodzinne grono. Ale <clears throat> prawda jest taka, że każdy, każda z tych osób, które naszym zdaniem osiągnęły sukces, tak naprawdę ma tylko to, co my. Ma tylko to, co jest nam wierzącym dostępne. Gdy chodzi o miejsce życiowe, to, to są tylko dwa życiowe miejsca, które decydują o tym, czy, ma, czy odnosimy sukces, czy nie. Jedno z tych miejsc to jest stanie przed Bogiem na swoich dwóch nogach albo klęczenie na swoich dwóch kolanach z wiarą w sercu i kontakt z Bogiem. To jest miejsce sukcesu.
A drugie miejsce to jest miejsce ucieczki przed Bogiem. Miejsce chowania się przed Bogiem, tak jak czynił to Adam, kiedy zgrzeszył. Miejsce nakładania sobie jakichś, jakichś figowych liści, zasłaniania przed ludźmi naszego głębokiego poczucia porażki, poczucia nieadekwatności, naszego strachu przed reakcją innych ludzi, strachu przed niepowodzeniem, strachu przed utratą pozycji, utratą majątku. Czyli jakaś ucieczka przed Bogiem, ucieczka przed rzeczywistością. Są tylko dwa miejsca. Jedno jest miejscem sukcesu, drugie jest miejscem porażki. I zrozumiałem w tym doświadczeniu, w tej chwili, kiedy Duch Święty udzielił mi światła, zrozumiałem, że stoję w miejscu sukcesu, ponieważ mam relację z Ojcem. I ten sukces nie będzie większy, kiedy będę miał więcej osiągnięć. Ani nie zmniejszy się, kiedy przyjdą jakieś porażki, kiedy przyjdzie jakaś strata. Moim szczęściem jest być blisko Boga. Moim sukcesem jest mieć relację z Ojcem. Kiedy żegluję sam moją łodzią przez jakieś wzburzone morze i sam się zmagam, moje siły wyczerpują się. Tracę siły, tracę odwagę i dochodzę do miejsca wyczerpania. Ale kiedy zapraszam Jezusa do mojej łodzi, wszystko jest możliwe. Może się okazać, że nagle wszystko się zmieni, moja łódź wbrew wszelkiej logice nagle dobije do brzegu, do którego płynąłem, choć byłem od niego oddalony od wiele kilometrów. Bo u Boga wszystko jest możliwe. Głęboko wierzę, że moim sukcesem jest to, że stoję przed Bogiem i mam wiarę w sercu. I nie mam innego sukcesu. Stanie przed Bogiem to mój sukces. Relacja z Bogiem to mój sukces. Ponieważ w tym miejscu wszystko jest możliwe. Mogę stanąć i usłyszeć słowa: proś, co ci mam dać. I wszystko jest proste. Poproszę i otrzymam. Eliasz stanął kiedyś przed swoim wrogiem, królem Achabem. W naturalny sposób mógłby się obawiać, ponieważ to był bardzo potężny król i bardzo nienawidził Eliasza. Ale Eliasz skierował do niego takie słowa: jako żyje Pan, przed którego obliczem stoję. Eliasz nie stał przed obliczem Achaba. Nie przeżywał swego życia w obliczu ludzi. Nie przeżywał swego życia w obliczu korzystnych bądź niekorzystnych okoliczności. Stał przed obliczem Pana.
Niech was Bóg błogosławi. I pamiętajcie, że nasz życiowy sukces to stanie przed obliczem Pana z wiarą w sercu. Jeżeli patrzymy w Jego twarz, jeżeli nie ma pomiędzy nami zasłony, jeżeli w naszym sercu jest wiara w to, że Jezus dwa tysiące lat temu przez swoją śmierć rozerwał zasłonę, to jesteśmy ludźmi sukcesu. Zewnętrzne okoliczności nie są w stanie nam tego odebrać, ani nie są w stanie tego sukcesu zwiększyć. Niech was Bóg błogosławi. Amen.